Hej! W dzisiejszym wideo pokażę Wam propozycję treningu dolnych partii ciała. Przed rozpoczęciem wykonaj rozgrzewkę składającą się z pięciu do siedmiu minut na bieżni czy orbitreku, następnie rozciągania dynamicznego oraz danego wzorca ruchowego wykonywanego na pustej sztandze. Pierwszym ćwiczeniem są klasyczne przysiady ze sztangą z tyłu. Podejdź pod sztangę, zrób z nią krok czy dwa kroczki w tył, stopy ustaw na szerokość barków. Utrzymując pozycję wyjściową, wykonaj płynny przysiad, tak aby Twoje pośladki znalazły się delikatnie poniżej linii kolan, biorąc głęboki wdech przeponą. Wstając, wykonaj wydech, kolana rotuj lekko na zewnątrz, tak jakbyś chciał, chciała stopami rozerwać podłoże. Głowę pozostaw w równej linii z plecami. Wykonaj tak cztery serie po osiem do dziesięciu powtórzeń. Następnym ćwiczeniem jest rumuński martwy ciąg. Podejdź do sztangi, ustaw nogi na szerokość bioder i chwyć za sztangę na szerokość barków. Zepnij łopatki, napnij brzuch. Wykonaj skłon, prowadząc biodro do tyłu, tak jakbyś chciał, chciała oprzeć się pośladkami o ścianę. Głowę pozostaw w przedłużeniu kręgosłupa. Sztangę prowadź po udach i piszczelach, blisko ciała. Wykonaj tak cztery serie po dziesięć dwanaście powtórzeń. Przechodzimy do zakroków. W pozycji stojącej trzymaj hantelki chwytem młotkowym. Zepnij łopatki oraz napnij brzuch. Utrzymując prawidłową pozycję wyjściową, wykonaj zakrok jedną nogą do tyłu. Nogę wykroczną pozostaw w miejscu i dociskaj całą powierzchnią stopy do podłogi. Przenieś ciężar ciała na przednią nogę i energiczną pracą nóg wróć do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonaj w trzech seriach po dziesięć dwanaście powtórzeń na nogę.
Kolejnym ćwiczeniem jest glute bridge, angażujący mięsień pośladkowy wielki. Zacznij od pozycji wyjściowej. Usiądź na wcześniej przygotowanej macie, przysuń sztangę na kolce biodrowe i połóż się. Trzymając sztangę na biodrach, wbij pięty w ziemię, a biodra w sztangę. Podnosząc biodra, naciskaj ramionami sztangę, aby utrzymać ją na miejscu. Gdy wykonujesz wyprost bioder, mocno zepnij pośladki. Pamiętaj o tym, aby twoje barki, biodra i kolana były w jednej linii. Opuszczając biodra na ziemię, kontynuuj odpychanie sztangi rękami, aby utrzymać ją centralnie nad biodrami. Mocno napnij brzuch, nie wykonując przy tym przeprostu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Mała uwaga! Jeśli czujesz dyskomfort w postaci wbijania się sztangi w biodra, możesz podłożyć specjalną gąbkę lub matę, która będzie ochraniała miednicę. Ćwiczenie wykonaj w czterech seriach po dwanaście czternaście powtórzeń. Ostatnim ćwiczeniem jest odwodzenie nogi w tył z wykorzystaniem linki wyciągu dolnego. Zacznij od nałożenia odpowiednich pasków do wykonania tego ćwiczenia. Znajdziesz je w recepcji naszego klubu, jeśli nie masz swoich. Stań przodem do wyciągu, zamocuj jedną nogę. Pochyl lekko tułów do przodu i oprzyj się rękami o maszynę. Drugą nogę pozostaw na ziemi. Wykonaj ruch odwodzenia, cały czas pamiętając o spiętym brzuchu. Przytrzymuj pozycję przez kilka sekund. Mięsień pośladkowy powinien być teraz mocno napięty. Następnie powoli wróć nogą do pozycji wyjściowej, utrzymując napięcie mięśniowe na ile to możliwe. Wykonaj czternaście szesnaście powtórzeń i powtórz ruch drugą nogą w trzech seriach.
W każdym ćwiczeniu dobierz ciężar odpowiedni do swoich możliwości. Przerwy pomiędzy seriami w czterech pierwszych ćwiczeniach powinny wynosić mniej więcej dwie trzy minuty, a w ostatnim od jednej do dwóch minut. Udanego treningu! Podziel się wrażeniami w komentarzach i udostępnij ten materiał, jeśli Ci się podobał.